Witajcie moi drodzy, jest środa, 7 listopada, za nami długi listopadowy weekend Wszystkich Świętych. Wielu z nas musiało od poniedziałku wrócić do pracy, a ja chcę was zaprosić do tego, żebyście pośród wszystkich waszych zajęć, pośród całego zabiegania zatrzymali się na chwilę i weszli razem ze mną do kościoła. Kościoły to miejsca szczególne, w pewien sposób uprzywilejowane. Myślę, że różnią się znacząco od innych budynków w mieście. Dlatego, że w przeciwieństwie do innych budynków nie zostały wybudowane tylko po to, żeby służyć człowiekowi, ale po to, żeby dzięki nim człowiek mógł spotkać się z Bogiem. Są więc takim szczególnym znakiem Bożej obecności pośród naszego zwykłego ludzkiego świata. Ja myślę, że my w Polsce jesteśmy bardzo uprzywilejowani, dlatego że mamy po pierwsze bardzo dużo kościołów, a po drugie wiele z nich jest otwartych. Nawet jeżeli nie całkiem, to przynajmniej otwarta jest kruchta, gdzie można sobie wejść, klęknąć i przez chwilę w ciszy pomodlić się, korzystając z tego, że mamy miejsce, gdzie Bóg jest w szczególny sposób obecny. Ja odkryłem wartość modlitwy w kościele krótko po moim nawróceniu, kiedy miałem 20 lat. Poszedłem wtedy do spowiedzi i wyznałem dużo ciężkich grzechów, za które dostałem dosyć nietypową pokutę, bo ksiądz kazał mi pójść na piechotę do jakiegoś kościoła. Ale na szczęście zaznaczył, że nie musi to być od razu Częstochowa, wystarczy, że będzie to jakiś kościół w Warszawie. Ja sobie wybrałem kościół Matki Boskiej Królowej Polski w Aninie, niedaleko Instytutu Kardiologii. Pamiętam, że kiedy tam poszedłem, był piękny, słoneczny, jesienny dzień, że wszedłem sobie i że uderzyła mnie cisza tego miejsca, spokój, klimat, jaki w środku panował. Klęknąłem sobie w ławce i najpierw pomodliłem się słowami wierzę w Boga, Ojcze Nasz, zdrowaś Mario, ale potem pomysły mi się skończyły, w jakiś sposób jeszcze mógłbym się pomodlić. Więc po prostu siedziałem w ławce, nie chciałem za szybko wychodzić, chciałem spędzić tam trochę czasu. I po pewnym czasie, jak tak klęczałem i patrzyłem na tabernakulum, to miałem takie poczucie, że Jezus, który jest tam w tym tabernakulum, że On się cieszy, że przyszedłem. Że On czekał na mnie, że tęsknił i że bardzo się cieszy, że przyszedłem do Niego w gości. I wtedy już nie potrzebowałem więcej szukać słów. Po prostu poczułem wielką wdzięczność wobec Niego za to, że On mnie tu zaprosił, że przygotował to miejsce dla mnie na spotkanie, żebyśmy mogli się spotkać i spędzić razem trochę czasu. Poczułem wdzięczność wobec wszystkich tych, którzy wybudowali to miejsce, którzy dbają o nie. Po prostu taka ogromna wdzięczność za to, że to miejsce, ten kościół stał się miejscem mojego spotkania z Jezusem, który za mną tęsknił.
I do dzisiaj ten kościół jest mi bardzo bliski, bardzo lubię do niego przychodzić. Z tym, że dzisiaj zazwyczaj jest zamknięty, bo obok jest kaplica adoracji, do której zawsze można wejść. Ale po znajomości otworzyła mi bardzo miła siostra zakrystianka, dzięki której dzisiaj będziemy mogli razem pomodlić się tam w środku, przy tabernakulum. Poprowadzę dla was zaraz właśnie taką modlitwę. Tak więc teraz zapraszam was do tego, żebyście usiedli sobie w wygodnej pozycji, żebyście wzięli głęboki oddech. Możecie włączyć tryb pełnoekranowy, żeby lepiej wyobrazić sobie, że jesteście teraz tutaj w tym kościele przed tabernakulum. Możecie spróbować poczuć zapach tego miejsca. Jest tutaj dużo drewna, więc ten zapach jest taki naturalny. Poczujcie klimat bycia w cichym kościele, sam na sam z Panem Jezusem w tabernakulum. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, który jesteś tutaj, ukryty w tabernakulum, chcę teraz zatrzymać się przy Tobie, zostawić gdzieś z boku wszystkie sprawy codzienności, wszystkie moje troski i zmartwienia i spędzić te najbliższe kilka minut sam na sam razem z Tobą.
Panie Jezu, chcę dziękować Ci za te miejsca, w których szczególnie mogłem doświadczyć Twojej obecności. Za wszystkie te kościoły, które odegrały ważną rolę w moim życiu. Chcę teraz przypominać je sobie po kolei i dziękować Ci za każdy z nich. Dziękuję Ci też za wszystkie te kościoły, które widuję codziennie, za te, które mijam w drodze do pracy, również za ten kościół, który jest najbliżej mojego domu. Dziękuję Ci za to, że Ty zawsze czekasz tam na mnie. Zawsze jesteś tam i masz dla mnie czas. Za to, że gdy tylko chcę, mogę tam wejść i w ciszy spotkać się z Tobą.
Panie Jezu, dziękuję Ci za tą piękną, głęboką ciszę, za Twoją cichą obecność, która napełnia moje serce pokojem, za to, że mogę skryć się w Twojej obecności. Pragnę teraz przylgnąć do Ciebie całym sercem. Pragnę być tak blisko Ciebie, jak to tylko możliwe. Cieszyć się tym, że mogę być tutaj razem z Tobą. Jezu, chcę prosić Cię o to, abyś w moim codziennym życiu, pełnym różnych zadań i zmartwień, przypominał mi o tym, że Ty czekasz tutaj na mnie. Czekasz w każdym kościele, że zawsze mogę przyjść do Ciebie.
Maryjo, moja Matko, proszę Cię, Ty pomagaj mi znajdować drogę do Kościoła. Pomóż mi znajdować ukojenie i światło w cichej obecności Twojego Syna. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za to, że chcieliście razem ze mną pomodlić się w tym kościele w Aninie. Zapraszam Was też za tydzień, wtedy będę dzielił się tym, w jaki sposób odkryłem, jak wspaniałą modlitwą jest różaniec. Poza tym jutro Wojtek zaprasza na wieczorny paciorek, w niedzielę jak zwykle medytacja z Danielem, a ja mówię dzięki za dziś, do zobaczenia, cześć.